Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite z tej strony Seba nagrywa i dzisiaj sobie otworzymy cztery strony karnetu bojowego. E, odblokujemy sobie całego Skurkerina i całą Emmę Frost, czyli wszystkie te cztery strony. Dobra, okej, to możemy, to możemy sobie wyposażyć, to też. To lotnie też, Skurkerina też, to też. To nie. To tak. Tego nie możemy wyposażyć. Tego nie. Tego nie. Tego nie. Yy, to... Nie, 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 nie. To. A to już dalej nic, bo my nie chcemy wyposażać Emmy Frost, bo my nie lubimy jej. Ja jej nie lubię przede wszystkim. Pytanie, jakie ona style. Klasyczny. Ty nie styl, Skurkerin. A, Skurkerin z, Skurkerin z X-Force. A, no dobra. To jego sobie ustawimy. Dobra, możemy już grać gierkę. Zagramy w Rankeda. Co tam? A jaki on w ogóle wysoki, ten Skurkerin. Właśnie jakie on ma kilofy? A, no, on ma takie kilofy. On ma te od Wolverina. Te Wolverinowe to są te, a to są te Skurkerinowe. Czyli to są y, pazury z bananmantium, bananantium. Czyli po prostu pazury, które tak naprawdę są banankami, ale w, w kształcie pazurów. O, jeszcze ta jego emotka. Ślizganie się. Tylko nie wiem, po co jest to ślizganie. Nie wiem, nie wiem, mi się to ani, ani, ani w ogóle nic, nic mi się to nie kojarzy z Wolverinem. Dlaczego jest takie jeżdżenie? X D, jaki ekran ładowania. Ten banan jaki ogromny. To banan zamiast Wolverina dosłownie. Ale co jest? No patrzcie, jaki ten, patrzcie, jaki ten banan wysoki jest. No po jaki on jest wysoki. Ej, dlaczego tutaj jest spoceniec? Ej, ludzie, dlaczego tutaj jest spoceniec? My nie chcemy tutaj spoceńca. Dlaczego tutaj jest spoceniec? Kolejny spoceniec, który odblokował ten plecak F N C S.
No. Lecim! Oj, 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 coś mi się mikrofon źle poprawił. A smuga fajna, nie? Po prostu smuga to po prostu cięcie owoców. Owoce, które są przecinane przez te pazury. Takie małe fajne składanie tutaj. Owocki lecą z nieba. Mhm, mhm. Nie, ale te jego skrzydła też są zarąbiste. Fajnie by było, gdyby on na nich tak po prostu stał. Fajnie było, gdyby on, on na nich stał, to by też fajnie wyglądało. O nie, coś, coś myślę, że ona chyba będzie szybciej niż ja. Stąd idę, nie? Nara, mnie tu nie ma, mnie tu nie ma. Zrozumiano? Jak ja mam tam pójść? W życiu tam nie pójdę, nie dam rady. A, shit. Wow. Ej, ktoś tu jedzie, ratunku. On na mnie jedzie! Nie. O, on już tam daleko pojechał. O, tam się leją, są już. Leją się. Kurde, że tak się ten meczek zacznie, to ja nie wiedziałem. I też coś ktoś już podniszczył, to znaczy, że ktoś tam już był. Albo nadal jest. O, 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 o. O, no i widzicie, mamy już jakiś... Jakąś, chociaż jedną broń. Serio? Ktoś tu był? A. Szybko ci ludzie tutaj wszystkie itemy zbierają i w ogóle. Mnie całą, całą y, oto okolicę oczyścił. Ale z tego, ale z, ze slapów już nie.
A, mam tylko ten, mam tylko ten maszy, tę maszynówkę. Nie mam już prawie dwieście ammo. Ludzie. Ej, gdzie, a gdzie amunicja zniknęła? Aha, cała się amunicja tytuły przeniosła tutaj. No nie, no tu nic nie ma, nie? Mam jedną broń, od której mam już dwieście ammo. O, czekaj, czekaj! No jest coś, jest. Pompa. Ja też otworzył. Nie mam jeszcze żadnego killa, chciałbym jakiegoś zaliczyć. O, skrzynka. I pompa. O, te, one są fajne. Lubię je. Niebieska i skrzynia Avengersów! Wow! LOL, co tu się dzieje? O, patrzcie! Wieżyczka samonaprowadzająca! Wieżyczka samonaprowadzająca jest. Jo, ale pa, jakie itemy mamy, nie? Wow. Niebieska skrzynia i skrzynia Avengersów w jednym małym budynku. Przecież to, przecież to jest warte skarbca. To jest skarbiec, ale taki na, na ten, na wolności. Taki otwarty. Nikt go jeszcze nie wziął. O, a tutaj ktoś już był. To już się klepali chyba. No, musieli się klepać. O, tu jest, jeszcze nie zauważyłam. O, jeszcze te epickie. O, dobra. Tylko nie wiem, czy je brać. No dobra, nie będzie, wezmę je.
Daj skrzynkę. Ej, jest skrzynka. Ja idę do Skulkerina. O, tutaj ktoś się posypał jednak. Weźmiemy sobie tą pompę szybką, bo lubię. Uwielbiam ją. Najlepsza z tego sezonu. My idziemy do naszego bananka. Patrzcie, będziemy się ślizgać razem z nim. Gracz! Okej. To było straszne. Ale ludzie, przeżyłem. Ludzie, ja prawie zginąłem. Ja stąd może idę. <laughs> Uff, dobra ludzie, przeżyliśmy. Ale ledwo, ledwo ludzie, prawie zginęliśmy. Walczyliśmy z pocuchem, a potem w dodatku z, z, ze Skurkerinem, nie? To... To już jest jakiś mini wyczyn. A Skurkerin umarł. <laughs> Bo go zabiłem, bo, bo on też na mnie leciał, nie? Ja się próbowałem jakoś bronić. O nie, tam samochód jechał. Dobra, szybko wymienimy potki, bo potki są lepsze niż ta potka. Idziemy sprawdzić, co można od niego kupić. Szybki jest na tych banankach. A nie, to... Wolniu, znaczy ten, on nie ma żadnych itemów. Patrzcie, tam jest jakiś kolejny samochód. Tam na stacji jest jakiś kolejny samochód inny. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, to jest za dużo ludzi w jednym miejscu. No, ale ta wieżyczka samonaprowadzająca mi pomogła znowu. Znowu! Naprawdę jestem jej naprawdę wdzięczny. Dlatego właśnie uznaję, że to jest broń, którą mi się grało najlepiej w ogóle chyba w całej gierce. Znaczy ona mi sama wszystko robi, nie? No bo to ta broń mi sama namierza przeciwników i w ogóle. Na przykład wcześniej, kiedy jeszcze tamtego przeciwnika nie widziałem, to ona, ta, ta wieżyczka mi go namierzyła i wtedy go dopiero zobaczyłem. A tak to tamten by mnie już zabił, nie? By mnie już zabił dawno. No także tak z tym jest, nie? My sobie chodźmy tutaj. W strefie jeszcze nie będziemy wtedy, jak tutaj wejdziemy. Tam właśnie tutaj rozdmuchnął czyjś samochód ktoś. O! To jest samochodzikiem. No, mi tam na, na kasie zależy.
Nie, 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 nie! Było, było pudełko z amunicją, rzecz jasna. O, tam jest typek. Znaczy, może nie typek, ale... Tutaj na pewno była klepa. To jest pewne, tutaj była klepa. Ale nikogo już tutaj nie ma. Oj. A co, dlaczego to mi odbija? Aha, tutaj są kolejne opony? Nie. Co jest? Ale niestety Avengersówkę otworzył, no. Tak samo jak tutaj pokonał wszystkich botów. On tutaj wszystkich botów pokonał. Rozwalił wszystkich botów. Boże, patrz jak mi łeb wystaje! Jak mi łeb wystaje <laughs> przez to. Mi przez ten samochód głowa wystaje, nie? Ludzie tak mnie na bank zobaczą. Bunkier! Otwarty bunkier, otwarty bunkier. Powtarzam, otwarty bunkier. Bunkier tu jest. Może go otworzyli niedawno. No nie wierzę, no. Legendę miał. No dopiero chciałem do bunkra wejść. A on już dawno zdążył. Bandziorka jakaś tu. O! Widzowie, mamy złoto! Mamy złoto! Wbiło nam aż czterdzieści jeden. A zabiliśmy dopiero jednego killa, a miejsce dziewiętnaste. No na, nice, no. Mamy już złoto jeden. Może dzisiaj wbijemy nawet na tym odcinku złoto trzy. Kto wie? Wątpię. Ale o, tutaj ktoś do, do niego znowu przyjechał samochodem. Tutaj samochód oparty jest o bunkier. <laughs> Przyjechał do niego. On się czai już. Nie, co ty robisz? Z tej strony nikogo... O, kolejny samochód! Ej, to jest ten sam samochód, który ja mam. To jest ten sam. Tylko że yy, ten... Yy... A nie, to ktoś podjechał inny. Nie. Nie, bo to był ten sam samochód co mój, tylko to nie był mój, bo on miał po prostu inne ładowanie, ale widzieliście? Znaczy i, i inne ten, inne malowanie. Ale widzieliście, jakie on miał ładne to malowanie? Fajne ono było. Jeszcze dopalacz jaki był taki kosmosowy. No, ale nie, malowanie i dopalanie było niezłe. No nie, dlaczego tutaj jest spoceniec?
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, right foot, right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad, walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around.
<laughs> Wszyscy, wszystkie trzy osoby z greedy tańczą. <laughs> Fajne. Trzy osoby z greedy tańczą. Fajne. Zaprzyjaźniliśmy już. Może się w gierce zaprzyjaźnimy, ale tak nie można, to wtedy za to można dostać bana. Ja już tak roz-, zrobiłem raz, tylko jakiś gracz mnie ten... E, mnie ten... pozwał gdzieś, czekaj. Jak to było? Jakiś gracz, którego zabiłem z, ze swoim przyjacielem, a to była gierka solo, nie? I on wtedy mnie zgłosił, o, zgłosił mnie. Zgłosił mnie i wtedy, y, i wtedy zakończyło mi mecz, nie? I wtedy ludzie, ludzie wtedy, y, ten, yy, i wtedy nie dostałem pierwszego miejsca, nie? Nic nie dostałem. Bo wtedy akurat zostały te dwie osoby, mój przyjaciel i właśnie ten tamten typo, nie? Y, mój przyjaciel, nie? I ja. Yy, a tamten przyjaciel, yy, ten. Yy, on zostawił wszystkie itemki i poszedł do burzy, nie? I on chciał się normalnie, nie wiem jak to powiedzieć, on po prostu się poświęcił dla mnie, bo on zrobił, bo on zrobił tak, że, bo on chciał chyba, żebym miał królewskie zwycięstwo, naprawdę. Także no nie, fajny przyjaciel. Chciałbym go jeszcze w gierce raz spotkać, czy więcej nawet razy. Tylko ja już nawet nie pamiętam, jakiego on skina miał, ale chyba miał dziewczynę jakiegoś skina. Chociaż ja nie wiem, czy to był chłopak, czy dziewczyna nawet się poświęciła. Ale nie wiem, myślę, że chłopak. O, patrzcie! Niebieska skrzynia. A nie, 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 tego nie chcę. E, podwójne, o, widzowie! Mamy te podwójne pistoleciki, ale ich nie chcemy. My ich nie chcemy, po prostu. Tak jakby, bo one mają strasznie malutko ammo, te pistoleciki. A zresztą karabin, karabinem łatwiej się gra chyba. O, patrzcie! Kurde, tylko że to jest ta wolna. Gdyby to była ta szybka, to by było fajnie. No, ale trudno.
On się kieruje burza. Strefa znaczy. No, ja bym, po... ja bym poszedł na slajdy. Slajdy są akurat na środku strefki, to ja bym na slajdy poszedł. O, tam, je, tam już jest pierwszy budynek slajdów. Jesteśmy blisko. Widzowie, wy sobie wyobraźcie, że my jeszcze w, w tym odcinku mamy dopiero jednego killa. W tym odcinku mamy dopiero jedne, jedną likwidację. Dopiero. W tym odcinku. Który, w tym odcinku, który trwa już dwadzieścia minut. Około. No dziewiętnaście minut, trzydzieści sekund. Pół minuty i będzie dwadzieścia. Wow. Bitwa. Ktoś już kogoś zabił. Ajajaj, otworzył tą Avengersową. To znaczy, że pewnie ma jakieś epickie bronie, czy dla nawet lepsze. A ja, a ja, ma, a ja mam, widzicie, no słabiutkie takie, ja mam same takie... Ja mam, ja mam prawie same zielone, nie? Ja prawie nic nie mam. W porównaniu do niego. Ale dobra, i tak się na niego zaczaję. Jeśli mnie typek zabije, no to nic, no to kończymy odcinek, no nie ma co. Mam przy okazji co. <laughs> Kapniemy tu. A nie, on jest daleko ode mnie jeszcze, to ja mogę biec na spokojnie. No pa, on tam jest. On tak daleko jest jeszcze. On już pewnie pobiegł. Dobra, nie chcę mi się z nim walczyć. Bo jak potem zginę, bo ten, ten odcinek trwa dopiero dwadzieścia minut, nie chcę go tak szybko kończyć. Bo jeśli teraz zginiemy, to następnego meczu już nie zdążymy zacząć, bo już wtedy minie pewnie trzydzieści minut w połowie meczu, no i będzie lipa. Oż kurde. Ludzie, nie zauważył mnie! Się ochroniłem tu. Kurde, niestety. Ale dobra, mam, miał potkę, to najważniejsze. Nie hałasuj mi tu! Co on robi w ogóle? Dobra, my jesteśmy na tych... Slajdy są nadal y, w środkowej strefie. O nie, a w sumie? O, tego mam już dwieście pięćdziesiąt dwa ammo. Całkiem dużo. Tylko że też potrzebuję tego karabinu na odległość, to muszę go wziąć. Bo będę go potrzebować pewnie na odległość, do, do jakiejś klepy na odległość czy coś. Nie, tego nie potrzebuję. Nie chcę sobie wydawać kaski na byle co. Amunicji to i tak mam już dużo, więc nie ma sensu wydawać na więcej. To tylko wtedy mi marnuje kasę Fortnite'ową. O, tutaj była skrzynka Avengersowa?
Tutaj Avengersowa skrzynka kiedyś by... Tutaj ma, Avengersowa skrzynka była. Nawet nie wiedziałem. Fajna wskazówka, to będę tutaj częściej lecieć. Jeśli tak, to będę tutaj częściej lecieć na tą miejscówkę, żeby tę skrzynię otworzyć. No, ten pistolecik też fajny. Ten pistolecik też jest bardzo dobry na odległość. O, dobra, typek. Nie wiem właśnie, czy ten pistolecik wymienić. No Jezus, ale serio? Co jest grane? A dlaczego akurat teraz zebrało się tutaj tyle graczy? No bo ludzie, no czekajcie, zaraz powiem, bo... Ale ludzie, no tutaj dopiero... Dopiero co zlikwidowałem typa z medalionem, nie? A teraz na, nagle ktoś tutaj do mnie przyleciał z F N C S w dodatku. Dopiero co zabiłem typa z medalionem i jeszcze z mityczną pompą, bo jakieś tam mityki miał jeszcze. Z tymi medalionami. No nie, no naprawdę należy mi się za, tym, za te zabicie tego typa. Należy mi się ten medalion, no ale zleciało się chyba trzech ludzi na mnie. No to, a ja, a ja już po tej bitce miałem chyba z dwadzieścia H P, ledwo przeżyłem. To takie, taką bitwę z trzema typami to ja bym nawet z jednym nie wygrał, gdybym miał nawet max H P. Ten typek z F N C S był normalnie, nie? Tak się nazwał, F N C S, coś tam, coś tam. Dosłownie. No dobra, jeśli ten odcinek wam się podobał, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!